Witam. Zobaczymy sobie, co tam u strzelców się dzieje teraz. Co karty chcą nam powiedzieć o tym, co się dzieje u strzelców? Co się dzieje u naszych strzelców? Jedna karta. Mm, cesarz. Jakieś twarde postanowienie. Jakaś drastyczna zmiana, drastyczna decyzja. Albo jest, weszliście w taką energię samostanowienia. Uuu, wieża. Jakieś mury się walą. Może coś postanowiliście drastycznie wyeliminować ze swojego życia. Albo pojawił się jakiś konflikt. Wydarzyło się coś, co pokazało wam prawdziwą naturę jakiejś sytuacji, albo jakiejś osoby, albo jakiejś części was. Coś w was mocno poruszyło. Mm, także postanowiliście wykonać jakąś zmianę, podjąć jakąś decyzję. Coś tutaj się wydarzyło. Jakieś, jakieś iluzje zostały zniszczone. Pytanie, czy tu chodzi o jakiś konflikt, konflikt z jakąś osobą, czy coś sobie uświadomiliście nagle? Czy wydarzyło się coś mm, nagłego, zupełnie niespodziewanego? No, intensywnie. Zaczyna się intensywnie. Zobaczymy sobie jeszcze, czy ta talia chce nam coś jeszcze powiedzieć o tej sytuacji, a potem będziemy się przyglądać bliżej. Mamy dziesiątkę pentakli. Ona mówi o jakiejś y, takiej głębokiej stabilizacji, o spełnieniu, które ma twarde fundamenty, mocne podstawy. Hmm.
Może to jest wasze dążenie, zależy wam. Zależy wam na tym, żeby stworzyć coś, co będzie naprawdę trwałe. Może też chcecie być osobą, próbujecie być osobą, na której można polegać, na której można się oprzeć, która może wspierać ludzi dookoła. Sprawiedliwość. Okej. Sprawiedliwość, karma. Okej. Mała, miała, miała miejsce jakaś mocna, drastyczna sytuacja, która potrząsła waszymi fundamentami. Potrząsła? Potrząsnęła? Zatrząsła. Ona mogła mieć związek z jakąś, z jakąś sprawiedliwością. Teraz nie wiem, czy to wy, yy, czy to wy wymierzacie tutaj tą sprawiedliwość, czy wasze wymierzanie sprawiedliwości, czy wasza, jak, wasze jakieś zdecydowanie szczerość, trzymanie się swoich wartości wywołało jakąś burzę, coś wam pokazało. Może postawiliście jakieś twarde granice w jakiejś sytuacji i okazało się, że ktoś nie szanuje tych granic. Zobaczyliście, że zobaczyliście, że wasze granice są w jakiś sposób przekraczane i może zagrażają waszej stabilizacji, waszym fundamentom, waszej... Widzę tutaj dużą, widzę tutaj dużą ambicję, siłę charakteru. Mocne karty. Może musieliście coś drastycznie zakończyć, albo to ma jakiś związek z jakąś sprawiedliwością karmiczną. Ale ja tu bardziej nie widzę tego jako, że do was karma wróciła w jakiś sposób, tylko raczej trochę tak jakbyś wszechświat, siła wyższa, ktoś zainterweniował, żeby wam coś pokazać.
Że coś nie jest do końca takie, jak myśleliście. Może myśleliście, że możecie komuś zaufać. Myśleliście, że ktoś jest po waszej stronie. Że ktoś... I okazało się, że ta osoba w jakiś sposób wam zagraża. Może musieliście ją odciąć, ale zobaczmy teraz, czy dowiemy się czegoś jeszcze o tej energii cesarza. Jest dużo, dużo, dużo bardzo intensywnej energii. Coś was naprawdę mocno poruszyło. Okej. O co chodzi z cesarzem? Hmm. Mamy odpowiednik koła fortuny, koło roku. To jest mowa o upływie czasu. Może czas minął. Czas minął na coś. Czegoś czas się skończył. Coś się wypaliło, coś, coś się wykonało. Może daliście komuś czas i on tego czasu nie wykorzystał. Hmm. Księżyc. Wątpliwości, niepewność. Tutaj mamy kobietę, która stoi z pochodnią w środku lasu. Za nią czają się w ogóle jakieś wilki, jakieś niebezpieczeństwo. A ona patrzy się w tą otchłań tej puszczy. Jest trochę zlękniona, ale widać, że jest zdecydowana, że idzie w to. Może w jakiś sposób zorientowaliście się, że jesteście sami, nie jest do końca tak bezpiecznie. Czas minął. Może myśleliście, że możecie komuś zaufać i zobaczmy, o co chodzi z tą dziesiątką pentakli.
Już mamy tutaj kobietę, która stoi w, z pochodnią i ona, i ta karta jest związana z tą wieżą, czyli z tym nagłym trzęsieniem ziemi. Księżyc też mówi o eksplorowaniu tego, co ukryte, eksplorowaniu tego, co w cieniu. Mogło też coś was, albo coś was dotknęło, ktoś coś powiedział, co dotknęło jakichś takich ciemnych zakamarków w waszej duszy, albo wy zajrzeliście do jakichś cudzych, ciemnych zakamarków duszy. Albo chodzi o jakąś waszą podróż wewnętrzną. Może też jakaś trudna sytuacja, jakaś, jakieś nagłe zdarzenie, jakiś szok zmusił was do spojrzenia <clears throat> zmusił was do jakiegoś wglądu i umożliwił wam zobaczyć, zobaczenie prawdy w jakiejś sytuacji. <clears throat> Prawdy związanej z jakąś tutaj sprawiedliwością. Może zobaczyliście, że jesteście... Mi karty wyleciały, ale nie zadałam żadnego pytania. Może zobaczyliście, że jesteście gdzieś niesprawiedliwie traktowani, albo wy kogoś niesprawiedliwie traktujecie. Tutaj pamiętajcie, że energie mogą być odwrócone. Hmm. Mamy czwórkę kielichów, hmm, która nam wypadła jako klaryfikator dziesiątki denarów, czy tam monet. Dziesiątka mówi o, ta dziesiątka mówi o jakimś dziedzictwie, o budowaniu swojej własnej, yy, tworzeniu, tworzeniu swojego domu, tworzeniu swojego dziedzictwa właśnie, yy, pomnika trwalszego niż ze spiżu. I mamy czwórkę kielichów, która mówi o jakimś zniechęceniu, frustracji, zmęczeniu. Um, to jest trochę tak, jakbyście mieli już dość czyjegoś pierdolenia. Że ktoś coś gada, ja tak to czuję teraz, że ktoś ciągle coś gada, no mówi, że coś zrobi, coś obiecuje, um, czaruje, opowiada, ale za tym nie idą żadne czyny. I, i czas się skończy, skończył, macie już dość. Może myśleliście, że będziecie mogli budować z tą osobą właśnie jakąś stabilizację, jakieś dziedzictwo i już ręce wam opadły po prostu. Ręce was, wam opadły i zobaczmy, co, czego dotyczy ta sprawiedliwość.
Kurczę, jakieś naprawdę poważne, poważne rzeczy się rozgrywają teraz w waszym życiu. Już czuję taki respekt. Naprawdę tutaj widzę, że mm, bardzo mocno się trzymacie swoich, swoich wartości, swoich prawd, swo-, swoich, swojej wizji, swojego celu. Dobra. O, proszę bardzo. The shadow side. Cień. Mamy cień związany ze sprawiedliwością. Mm. Pod wieżą i księżycem. Ta sytuacja albo relacja, która doprowadziła do wieży, miała wam pokazać was, wasz własny cień. Czyli być może ta złość i frustracja i zniechęcenie, którą czujecie w związku z tą sytuacją, może to jest coś, co projektujecie na zewnątrz. I ta relacja w jakiś sposób miała być waszym, jest waszym lustrem. I może widzicie, że coś w was sabotuje tą waszą ambicję. Tak naprawdę. Hmm. Weźmy jeszcze jedną kartę. Jaka jest porada w tej sytuacji? W jakim kierunku strzelec teraz powinien się udać? Na czym skupić? Może coś do was wraca. Coś z przeszłości do was <clears throat> wraca teraz. Myśleliście, że macie wszystko pod kontrolą. I ktoś lub coś pokazało wam, że wcale tak nie jest do końca. I że właśnie może problem nie leży w zewnętrznych okolicznościach.
Porada. As kielichów i dwójka monet. Przyjrzyjcie się swoim emocjom, swoim reakcjom emocjonalnym. Przyjrzyjcie się temu, co zbija was z tropu. Jakie emocje sprawiają, że trawi-, trawicie, tracicie grunt pod nogami. Spróbujcie też bardziej wyjść ze współczucia, ze współczuciem. I to nam właśnie umożliwia integrację naszego cienia, współczucie, większe otwarcie na, na ludzi. Um, bo ja tutaj widzę taką trochę um, autorytarność, autorytaryzm. Jest jedna racja i to jest moja racja i moja racja jest najmojsza. A nawet jeśli twoja racja jest twojsza, to moja jest mojsza niż twojsza. No i coś się dzieje, bęk i nagle, kurczę, widzicie nagle swój udział w jakimś problemie. I tu nie chodzi o to, żeby teraz się samobiczować, albo karać, albo krytykować, albo cokolwiek. Tylko chodzi o to, żeby znaleźć w sobie współczucie dla tej części, której być może nie akceptujecie w sobie, od której o-, o-, uciekacie, której się wstydzicie i w związku z tym projektujecie to wszystko na zewnątrz. I spróbować, mamy dwójkę pentakli, która mówi o takim, o, o, o balansie, o takim utrzymywaniu też dwóch prawd jednocześnie, nie wpadaniu w skrajności. Emocje sprawiają, że zaczynamy wpadać w skrajności. Widzimy rzeczy czarno-biało i chodzi o to, żeby tutaj znaleźć te odcienie <laughs> Dulek, mój pies już chce się bawić, już nie może tego gadania mojego znieść. No i w... co ja mówiłam? Myślenie czarno-białe. Silne emocje powodują myślenie czarno-białe. Chodzi o to, żeby spróbować tutaj utrzymywać dwie prawdy jednocześnie i bardziej kierować się sercem, współczuciem, obserwować te emocje, nie oceniać ich. Zrobiliście już dobrą robotę, zajrzeliście pod welon, zobaczycie, zobaczyliście lepiej, co tam się dzieje pod spodem. Zaczynacie brać odpowiedzialność, ale mam wrażenie, że za dużo trochę od siebie wymagacie. Jest dużo samokrytycyzmu i trochę mało mm, Takiej akceptacji, czucia, współczucia. Także spróbujcie znaleźć, spróbujcie znaleźć w sobie taką wrażliwość i otworzyć się. To Wam się przyda też w tej eksploracji Waszego cienia. Spójrzcie na te części siebie, których nie akceptujecie. Może jakby to było jakieś dwuletnie dziecko, które trochę nie wie, co się dzieje. Może jest trochę przestraszone. Potrzebuje opieki, czułości, miłości i próbuje ją zdobyć na, na wszelkie możliwe sposoby. Hmm. Bo to jest tak naprawdę wasz sprzymierzeniec. Ta część jest po coś i ona chce wam coś bardzo ważnego powiedzieć, więc postarajcie się słuchać bez oceniania i to was też otworzy na innych ludzi. Powodzenia i do następnego.